Ale jak rozpoznamy Nazarejczyka, żebyśmy kogoś innego zamiast niego nie pojmali?
Dam wam znak, którego pocałuję. Ten jest, jego bierz.
Patrzcie, Judasz na czele tej zgrai.
Bądź pozdrowiony.
Przyjacielu, po coś przyszedł? Pocałunkiem wydaje Syna Człowieczego. Kogo szukacie?
Jezusa Nazareńskiego!
Ja nim jestem. Kogo szukacie?
Jezusa z Nazaretu!
Powiedziałem wam, ja nim jestem. Jeżeli więc mnie szukacie, pozwólcie odejść moim towarzyszom.
Brać go!
Schowaj swój miecz. Wszyscy, którzy mieczem wojują, od miecza giną. Czy sądzisz, że nie mógłbym teraz prosić mojego ojca, a zesłałby mi więcej niż dwanaście legionów aniołów? Czy wówczas wypełniłyby się słowa Pisma Świętego, które mówią o tym, co stać się musi? Wyszliście jak na zbójce, z mieczami i kijami, aby mnie uwięzić. Siadywałem w świątyni, nauczałem, a nikt mnie nie pojmał. Widzicie, że stało się to wszystko dlatego, aby w oznaczonym czasie i miejscu wypełniły się pisma proroków.
Związać go!
Dobrze to zorganizowałeś, Judaszu.
Dałem słowo, to dotrzymałem.
Teraz nadeszła, teraz nadeszła godzina wasza i noc ciemności.
Nigdy ci tego nie Patrzcie, jak uciekają jego uczniowie.
Oto twoi wyznawcy, takich sobie wychowałeś, niedoszły proroku.
A ten co tu robi?
Ja?
To uczeń Nazarejczyka.
Nie znam go.
To ty jesteś jego uczniem, byłeś z nim.
Nie znam go, nie znam. Co ja zrobiłem? Pan mi to przepowiedział. Co ja zrobiłem?
Piotrze, Piotrze, chodźmy z tego przeklętego miejsca. Pana poprowadzono do ciemnicy.
Z wieczorną gwiazdą rozpoczyna się wielkie święto Izraela. Każdy z nas ze spokojem chciałby usiąść do wieczornego baranka. No cóż, trudno mówić o spokoju, gdy on, ten wodziciel jest i żyje.
Dzisiaj musi umrzeć!
Musi, musi, musi.
Dzisiaj musi umrzeć!
By to jednak mogło się stać, musimy przeprowadzić sąd nad nim jeszcze raz. No cóż, tym razem przy dziennym świetle.
Zeznania świadków możemy pominąć. Pamiętamy je jeszcze, zwłaszcza, że były niezupełnie zgodne.
A jego wina jest oczywista. Łamał i wszyscy uznaliście go winnym śmierci. Łamał przepisy o szabacie, nie zachowywał rytualnych obmywań.
Wy ich też nie zachowujecie.
Arcykapłanie, nie słuchaj jego, to człowiek pomylony.
Nie zachowywał rytualnych obmywań, a co gorsze, bluźnił i to w sposób najokrutniejszy, podając się za syna przedwiecznego.
Tak, słyszeliśmy to wszyscy.
Tak, słyszeliśmy to.
Tak, tak.
Każ prowadzić oskarżonego. Niech jeszcze raz usłysz, potwierdzi swą zbrodniczą winę. Prowadź go Natanie.
Musimy być układni wobec niego, aby uzyskać potępienie Nazarejczyka.
A oto on sam.
Wczoraj dowiedliśmy Ci winy. Dzisiaj jeszcze raz chcemy Ci usłyszeć Twoje zeznanie. Powiedz nam, Ty jesteś Chrystus?
Jeśli wam odpowiem, nie uwierzycie mi. Jeśli was zapytam, nie odpowiecie mi i nie wypuścicie mnie. Ale odtąd Syn Człowieczy będzie zasiadał po prawicy mocy Bożej.
Ty jesteś Syn Boży?
Robisz się Syn Boży?
Wy powiadacie, jestem nim.
O!
Zbluźnił!
Zbluźnił, zbluźnił!
Zbluźnił! Zbluźnił!
Dziękuję Wam, dziękuję czcigodni. Jednomyślnie uznaliście Jezusa z Nazaretu winnym śmierci, tak jak dyktowało wam sumienie i gorliwość o pa- o prawo pańskie. Widzisz? Tak osądził cię cały naród izraelski poprzez swoich najwyższych przedstawicieli. Już jesteś synem śmierci. Ha, ha, ha. Wyprowadźcie go!